Pada śnieg. Sta nevicando. Ta noc dzisiejsza, dwudziesty drugi grudzień, kiedy wraz ze świętym Charbelem dziękowaliśmy Bogu, że dał nam swego Syna. Tu we Florencji koło Iłży, w sanktuarium pustelni świętego Charbela. Tylu ludzi przybyło z różnych stron Polski, wiele kilometrów nawet. Cari fratelli e sorelle, bellissima questa notte, ventidue dicembre, con San Charbel l'abbiamo ringraziato a Dio che ci ha donato Gesù. È proprio questa notte così bella, direi magica. Qualcuno usa sempre questa parola, ma insieme con San Charbel ho ringraziato al Signore che siete voi, vostre case di preghiera di San Charbel, che eravate così tanti uniti a questa celebrazione. Dziękowałem Bogu za was, że jesteście, za domy modlitwy świętego Charbela, za waszą więź duchową. Tylu nas było. Guardate questa nuova illuminazione e poi vedrete tutta quella che passa fino alla casa mia, anche canonica, di questa luce così bella. Deve essere bello. Moi drodzy, również i to światło, światło na sanktuarium, na pustelni. To światło kolorowe musi być pięknie. Soprattutto deve essere bello, perché oggi ho benedetto anche la statua dedicata al Sacro Cuore di Gesù. Deve essere bellissimo, perché anche oggi ho benedetto la statua di Sacro Cuore di Gesù. Modlitwa, adoracja Jezusa, preghiera, adorazione, ale po modlitwie to spotkanie, wspólne kolendy, dzielenie się opłatkiem w naszej małej salce. Ale jak cudownie. Poczuliśmy się razem.
To właśnie tu, z tego miejsca płynie ta siła i moc, mówili, miłości. Tu chce się przybywać. Dziękuję Bogu za te piękne chwile. Idźmy dalej. Idźmy w te święta Bożego Narodzenia razem. Allora ringrazio Dio per tutto quello. E poi nella saletta, nostro incontro nella saletta e quel spezzare pane bianco, quanto erano felici. Vedrete immagini, quanto bello, i canti natalizi. E hanno parlato. Qui si sente l'amore. Questo è il messaggio. Allora stiamo in cammino verso Natale, ma oggi guardate questa bellezza. Radości, z wielkiej radości. Wszyscy tak. Bogu cześć mu dali, a witają, zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. I wszyscy teraz, uwaga. Witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany, na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Moi drodzy, jakże cieszę się, że w tej wspólnocie, tutaj, we Florencji koło Iłży, w sercu Polski, spotykamy się dzisiaj na tym wspólnym opłatku. Nie ma nic piękniejszego, gdy ludzie patrzą na siebie z miłością. I myślę, że to miejsce uczy nas właśnie tego. Matka Boża wybiera Florencję Małą, a dzisiaj święty Charbel pierwszy podaje nam opłatek. Moi drodzy, kiedy byłem w tych dniach kolejnej misji we Włoszech, iluż we Włoszech wzięło opłatek polski do dłoni. Nie znali go, ale dzisiaj łamią się, przełamują nim z każdym w Polsce, bo mówią, jedną jesteśmy rodziną.
A tę rodzinę tak bardzo umocnił w jedno święty Jan Paweł drugi, kiedy będąc na stolicy Piotrowej dzielił się tym opłatkiem, drżały mu ręce w ostatnich latach już swojego życia. Ale dzisiaj ja myślę, że on tam w domu Ojca wstawia się za nami, przełamuje ten opłatek. Moi drodzy, zawsze, ile lat byłem w Rzymie, dzieliłem się opłatkiem, nie mogłem być w Polsce, przełamywałem opłatek na placu Świętego Piotra. I tak się dzieliłem z moją mamą. A moja mama była w Polsce, jeszcze żyła. Było to w telewizji, na transmisji, dla której pracowałem. Dzieliłem ten opłatek i ona płakała, i mój tato. Ale ja myślę, że teraz dzieląc się, myśl, pomyślcie o swoich rodzicach tam, nie ma ich tutaj. O swoich bliskich. Ja myślę o swoich. I kiedy tę pierwszą cząstkę opłatka spożyjecie, to z nimi się dzielicie, z tymi, którzy odeszli, których nie ma. Ale teraz tu między nami to wystarczy to jedno spojrzenie. Weź kawałek ode mnie, bo ja chcę, byśmy wszyscy kiedyś znaleźli się w niebie. To jest jedno życzenie. Życzę wam nieba. Życzę wam, abyście mieli świadomość, że życie jest jedno i bardzo szybko przemija. Wielu z was już to pojęło. Większość tutaj. I liczy się właśnie miłość. Ten biały chleb mówi nam, ja wciąż przytaczam słowa świętego brata Alberta. Musisz być dobry jak chleb. Dobry jak chleb. To nic, że ten drugi zakwasił się, że zapomniał o dobroci. Ale ty bądź. Ty bądź piękny w swojej miłości, dobroci. Dzielę się z wami. Życzę zdrowia. To przede wszystkim. Są tutaj i z, ze szpitala, z tych, którzy na co dzień widzą chorych, cierpiących. Są tu obecni różni, którzy pracujecie w różnych miejscach i dobrze wiecie, że liczy się tylko miłość. Wszystko resztę, ja myślę, ktoś powiedział, czy bardziej liczy się miłość czy zdrowie? Ktoś powiedział, że miłość, bo można być zdrowym, a nie mieć miłości i się umiera. Gdy cię nikt nie kocha, ty nie kochasz. Gdy nie potrafisz kochać, to wtedy bardzo się cierpi. Ale można być nieraz chorym i doświadczyć tak wielkiej miłości, że ludzie za to dziękują. Myślę o każdym z was, z waszych rodzin, gdziekolwiek jesteście, wy, którzy tu przybywacie do Florencji co miesiąc.
Niech Bóg im błogosławi i wam. Szczęść wam Boże. Amen. No właśnie, a teraz przy kolędach zacznijmy te dzielenie się, chociaż tak na troszkę, żeby każdy urwał każdemu troszkę. No i znów życzenia. A ja włączę kolędy. <laughs> Dobra.
Miłości, zdrowia, miłości siostro, zdrowia.
Niech Bóg błogosławi też wielu łask udziela za to, że pozostałeś, że jesteś, że, że poczułeś, że wiesz, że... Wzięli tutaj, tak?
Pani w pracy to nie przeszkadza.
Wszystkiego dobrego. Amen.
Małemu, czy nie lepiej, nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganił ciebie. I wszyscy śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. Tam kukiełki jodołeś, jodołeś, sarnuską i miodem, a tu się jeno posilis, posilis, samym tylko chłodem. I wszyscy śpiewajcie i grajcie mu. Do katedry was przygotuję. Łemu, zielemu, śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku.